Na pewno myślę, że super wyróżnienie dla niego, no, jest żywą legendą tego klubu, no, oby grał jak najdłużej, no i radował kibiców jak najdłużej.
Chciałbym bardzo podziękować, no bo jest to kawał czasu, który tu razem spędziliśmy i z kibicami. No emocje na pewno były bardzo duże, miałem dreszcze, powiem szczerze, no nie spodziewałem się, że to aż w takim stopniu będzie. No i naprawdę serducho się radowało, jak to widziałem.
Wbijaj na sklepklubowy.com.
Cześć kibice.
Zapraszamy na HutniczyFlesz.
Witamy serdecznie prosto z deszczowych, suchych stawów. Dzisiaj w ramach 25. kolejki drugiej ligi zmierzymy się ze Stalą Stalowa Wola.
Jak zdróweczko pana trenera? Dobrze, że trener teraz jest zadowolony, bo później będzie ciężej. No tak. Z wami to nie, ja tak porządny zespół, faworyt, także nie. Faworyt do kogo? Panie trenerze, najważniejszy jest spokój, panie trenerze.
Utrzymanie to awans.
Wy się będziecie u siebie cieszyć.
Nic się nie zmieniło. No.
Instagram dzisiaj będzie.
Dzisiaj będzie się działo.
No już tu się dzieje.
Dzisiaj będzie bardzo działo. Koniec.
Telefon dziś nie ma odpoczynku.
Nie ma.
Jak będzie, Kiero? Dobrze będzie?
Musi być bardzo dobrze.
No, tak samo jak we Fleszu ostatnim, bo to Kiero furorę zrobił.
Nie, no nie, jak to? To nie tak. Są inni tu.
No tak. No to niby tak. No. Ale to czekamy na wywiad z Kierem cały czas. Na koniec sezonu będzie?
Kiedyś będzie.
Mamy to nagrane.
Dobrze, mamy to nagrane. Trzymajmy się tego.
Dobrze.
Jak się przyjeżdża, jak czekam po prostu wszystko na kamera, telefon.
Do pierwszego gwizdka arbitra pozostało niespełna pół godziny, zawodnicy wyszli już na rozgrzewkę, jednak zanim staną do walki o ligowe punkty, będzie nas czekała jeszcze jedna ważna uroczystość. Dzisiaj kapitan i legenda Hutnika Krzysztof Świątek zostanie uhonorowany jako zawodnik z największą liczbą występów w barwach Dumy Nowej Huty.
Kibice, powitajmy obydwa zespoły.
Krzysztof Świątek to żyjąca legenda Hutnika. Zawodnik jakich mało. Wychowanek, wzór, przykład dla młodzieży i innych graczy. Człowiek, instytucja. Jego krew jest biało-błękitno-niebieska.
Od sztabu i od zawodników.
Właśnie teraz z rąk przedstawicieli klubu Krzysztof Świątek otrzymuje pamiątkową paterę. I zaczyna
Mieliśmy lepsze swoje momenty, oni też mieli tam 10-15 minut lepszego, zdobyli bramkę. Nam brakowało tej kropki nad i, no i na razie przegrywamy. Teraz krótka przerwa i wracamy.
Wypatrujcie nas na trybunach, ponieważ właśnie zaczęliśmy rozdawać bilety na żużel, który odbędzie się 1 kwietnia. Zajmiemy panom sekundkę na chwilkę. Jakie wrażenia, jak się podoba mecz?
No wspaniały, tylko że no pogoda nie bardzo na ten, ale nasi zaczęli teraz, ruszyli po przerwie. Widać, że im tam trener coś powiedział solidnego, żeby wreszcie no i jadą tego, no. Także to jest najważniejsze. O, już jest akcja piękna, no.
Jak mecz? Podoba się?
No fajnie jest, atmosfera fajna, dużo ludzi przyszło na mecz, także kibicujemy Hutnikowi.
Tak?
Chętnie.
Oczywiście.
Jasne.
No to super. A jak się mecz podoba?
W porządku.
Oczywiście, że bardzo nam się podoba.
Dobrze, weszli w drugą połowę.
Myślą panowie, że wyjdziemy z tego jakoś <laughs> Inaczej niż zawsze?
Mam nadzieję.
Dobra, no to super. Czyli panowie by byli chętni na żużel 1 kwietnia. Mamy akurat zaproszenie podwójne dla dwóch osób, także poza kamerą wszystko już dogadamy. <laughs>
Niestety na murawie po raz kolejny remis, ale na trybunach pokazaliście dzisiaj prawdziwą siłę. Szansa na pierwszy wiosenny komplet punktów już za tydzień w meczu przyjaźni ze Stomilem Olsztyn. Jeżeli nasze materiały Wam się podobają, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu naszego kanału. To był kolejny HutniczyFlesz.